Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy bardzo długo wyczekiwanego przez was Game of Scoota. Bardzo dużo osób prosiło o niego w komentarzach, także w końcu dzisiaj się to stanie. W Scoota będą grały dwie dziewczyny od nas Friendsów, Karolina oraz Lena. Także lecę do dziewczyn i zaczynamy.
Dobra, dzisiaj wraz z Leną zagramy sobie w skuta na Ave Parku. No i co, papierkami, dawaj. 3 po 3. No i zaczyna Lena.
Idziemy na transfer.
Zacznij jakoś się...
Na transfer.
Oj.
Karolina, możesz powiedzieć zasady jeszcze, bo...
Dobra. Zasady, dobra, to gramy na dwie próby na pewno. Gramy na Rebeya, last trick Rebeya. Jakie jeszcze są zasady? Nie ma chyba więcej zasad, nie?
No i 5 liter i to chyba tyle.
No 5 liter scoot i tyle, no i gramy. <laughs> Idziemy.
Ja zadałam Barbara na step-upie.
Dobra, spróbuję.
Powtarzasz?
No, spróbuję.
Czyżby litera?
No właśnie, muszę przemyśleć, czy biorę Rebeya.
Masz zawsze poker face.
Co mam?
Zawsze poker face.
Czemu?
Dobra, let's go.
Dobra, wezmę sobie Rebeya, no wezmę Rebeya.
Myślisz, że siądzie?
Tak, myślę, że zrobi.
A Karolina jest twoją idolką?
No pewnie, no idolką totalną.
No, i oddało.
Dobra, czyli jednak Rebay to był spoko pomysł. Dobra, zadam coś, co się wczoraj nauczyłam, mam na klipie. I zadam przez stepa, w sensie to nie wiem, czy stepa, to jest taki tam koło quartera. Pokaż.
Dobra, ten na końcu.
No, no, no. To zadam intuista.
Intuiścik. <laughs>
Sorry, Lena.
No nie, bo ja nie umiem.
Uuu.
Niestety nie ma.
No niestety.
Ja zadałam 3-6 whipa na tym tam boksie małym.
Okej, czyli 6 whipek. O tam.
Zaliczamy czy sketchy?
Jak chcesz.
Chcesz zrobić sketchy?
No, ale...
A skoki... Uuu.
Oła, trochę bolało. To redo mam?
No, dasz radę zrobić?
No, no.
Może po plasterka.
Ja się boję tej ściany.
Udało się.
Dobra, będzie ciężko, bo nie wiem, czy się whipa, ale dobra, spróbuję.
No.
Ej, pierwszy raz zakręciłam w ogóle whipa.
Yo.
A ja bym dała redo.
Ja mam dodatkową też. Czemu nie?
Ej, serio?
No.
Jezu, dzięki, Lena. Dobra, to próbujemy, bo nigdy nie zrobiłam. Dobra, jak na mnie tak było git, ale mam litereczkę. I zadam to samo, co wtedy, intuista, tylko jakby stał boksem, żeby było łatwiej Lenie.
Dobra. Dała radę.
To jest bardzo.
No, zrobiłabyś.
Ale ten, tak zrobiłam ręką? Dobrze.
No, tak trochę tak.
Bo ty zrobiłaś tak, jakby o tak, a musimy bardziej w bok.
A to... No dobra, no to wezmę Rebeya.
Ale chciałam przekładać teraz.
No, dobra, to ja mam literkę i to na tym wallu Buttercupa.
Jest 1-1. No, 1-1. No bo ona też, dobra, ogólnie to nie umiem buttercupa i nienawidzę, ale spróbuję.
Serio nie umie buttercupa? Ej, na luzie.
Dobra, jest 2-1. No jeszcze nie wiem, co zadam, więc pomyślę.
A ile jest?
2-1.
2-1 dla...
Dla mnie.
Więc ja zadam na tym boksie Unlessa. <laughs>
No nie!
Bo ty lubisz ten triczek. Bo akurat, dlatego ja...
No.
Ja myślę, że Karolina już nie będzie twoją idolką po tym odcinku.
Nie umiem Unlessa.
Na zajawce leci, widać to po niej.
Ej, to się nie spodziewałam, jest dobrze.
Chamska gra, chamska gra.
Parczywa, parczywa, tak.
Parszywa, nie!
<laughs> A, parszywa!
Parszywa to jest tylko gra Rojka.
Rojka i Eryka, no. Jako że Lena mi dała jeszcze jedną próbę się whipa, to ja dam jeszcze jedną na to, bo była blisko z pierwszym. Więc dawaj, Paweł, jeszcze jedna.
Tak?
Dawaj, ziomalu.
No to ja nie zrobiłam i mam literkę.
Jest 2-2.
I idziemy na parkową. Ja zadam dwa heale do kicklessa.
O jest. Nie wiem heel kicklessa zbytni, to jest problem, ale spróbuję. Dobra, jako że jeśli chcę tryhardować, to idziemy na streetową i tam coś wymyślę fajnego dla Leny. Zadam 3 whipy na bank. Git? No.
Nadal idolka, czy już nie?
Tak.
Jeszcze tak.
Czemu nie?
Jest, to się wybija. Dobra, nieważne, Lena zdaje.
To idziemy znowu na parkową i zadaję to samo.
To co, na streetową?
No, na streetową sobie pójdziemy, no.
Dobra.
Dobra, teraz coś innego i zadam coś pod quarter i to będzie heel rewind.
No nie chillowo.
Nie, nie na chillu.
Nie, no bo tak długo stara.
Nie na chillu.
Dobra, to idziemy na parkową i zadaję dwa heale do kicklessa.
Jest! Yo! Zajebiście. Karolina robi?
No spróbuję, ale będzie ciężko.
Dawaj. Dobre, dobre.
Odjechany na farcie.
No, jak ty na przykucu jakimś jechałaś.
No, ale tak do tyłu mnie jeszcze wzięło.
Dobra, nie ma. Jest 3-2 dla Leny. No i zadam coś na parkowe, a to ja zadam whip rewind kicklessa do whipa na rezy. Git?
Zrobiłam to kilka razy w życiu, ale może będzie tak z heel rewindem.
Ja myślę, że siądzie, bo widziałem parę razy nawet, jak katowałaś i zawsze tak spoko było. Atak na idolkę.
Ja daję Karolinie Ridu, bo była...
Nie, dobra, nie, no bo ty miałeś tak samo. Dwa heel kicklessy ci nie dałam, więc jakby nie, dawaj, dawaj.
No dobra, no to nie, no to zadam na Rezi Barki Klesa.
Jezu.
Na luzie zrobi. Bartek kickless dzisiaj jej siadł.
Wczoraj.
A to było wczoraj, no. Na Insta widziałem. No jednak nie na luzie.
Jeszcze raz zadam whip rewind kickless whip.
Ajajaj.
To ja zadam to samo.
Dzięki, mordka. Zasnejkował cię ziomal, ale było.
Dobra, trochę pataka, ale trudno.
No, czy backflipem, ale może czymś innym.
Zadam oppo finger kicklessa i jak w następnej tej zadam backa, jak się będzie gra.
No dobra, dobra. Ja na pewno beko spróbuję. Na pewno nie.
Spróbujesz? Yo! Umiesz?
No umiem, ale nie wiem, czy zrobię.
Ale...
No!
Nie no, na luzie. Super.
Zajaweczka, super, mega. Ej, dobrze, papierek.
To ja spróbuję zrobić dwa kicklessy.
No nie fajnie, bo takie kicklessy nie oddają dzisiaj, no nie oddają.
Nie oddają, nie oddają.
No więc będzie ciężko, ale no dobra, zobaczymy.
Za słabo się wybijam.
Jaki następny trik będziesz zadawać?
Ja?
Albo wybierz sobie jedynkę jako trik i dwójkę jako trik. I niech ona wybierze jedynkę albo dwójkę.
Pewnie chcę się zabić trochę.
<laughs>
Whip rewind kickless whip, a w następnej serio back, jak jeszcze przeżyję.
Na Rezi?
No, na teraz.
Dobra.
Przerwa na reklamy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. I wpadajcie na www.scootive.pl. No nie podołała idolka.
To ja zadam dwa kicklessy.
Dobra.
Ja nie namawiam, żeby nie było. Nie mówię na luzie, nie mówię...
Na luzie, no jak ostatnio.
Nie. Na luzie! Ja tym razem nie namawiam, nie namawiam.
No. A idziemy na street on, tam pomysł tam. Dobra, żeby było ciekawie, to zadam na niestandardowej rampie, na tamtym boksiku, możesz pokazać. I zaraz go tamtym dalej, ten coś przy ścianie.
Na którym? Na ty...
I go odsuniemy i zrobię trzy whipy z niego jakby.
Okej. Ajajaj.
To ja zadam to samo, co wcześniej.
Aje! Karolina, no wątpię, żeby była zadowolona.
Patrząc na to, jak mi wychodzą kicklessy, to dobrze to nie widzę, no ale spróbujemy.
Ale mnie kostka boli. To było bolesne.
Co muszą za to zostawić?
Łapkę w górę, subskrypcję i komentarz.
I followka do ciebie, o to mi chodziło tym razem.
No, a. Dobra, no to...
<laughs> Gdzie będzie Instagram? Maciek, musisz wkleić Leny Instagrama, nie swojego. No nie.
Ale idealnie pod drop było, no.
<laughs> Serio, idealnie pod drop, jak na Instaklipie. Dobra. Przepraszam widzowie, wiem, że ta nagrywka nie była najlepsza, ale aparat się zlagował, nie moja wina. No i wygrałaś. Co wygrałaś?
No Lena mi zmiotła dzisiaj, ale...
Okej, czyli teraz to ona jest twoją idolką, nie na odwrót.
Tak, to jest moją idolką.
Nie, to jest moja idolka, to jest moja idolka.
Nie, ale uważam, że była dobra gra.
Tak, też tak uważam.
Fajna gierka, fajna gierka.
Ciekawie było.
Możecie pisać w komentarzach, kogo grę się chcecie zobaczyć na kanale ze Scootive. To dziękujemy za oglądanie.